Pana Żurka z prośbą o komentarz. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwości poprosił nas, byśmy spotkali się z państwem i ten komentarz uczynili publicznym, jawnym dla wszystkich mediów bez wyjątku. <clears throat> To nie u mnie ta muzyka. To ciekawe. Ciekawe. Szanowni Państwo, mamy tą konferencję za sobą, więc słowa komentarza. Cóż można się spodziewać po człowieku, który nie wahał się domagać zwrotu alimentów od własnego dziecka? No ten człowiek może zaskakiwać tylko tym, że nie będzie okazywał tak często pogardy dla faktów, prawdy i pychy, jak to właściwe jest i właściwy był czynić już wielokrotnie, no ale nas nie zaskoczył. Równie dowolnie podszedł do prawa, konstytucji, faktów, jak to zwykł czynić już niejednokrotnie z pewnością siebie w głosie i z przekonaniem, być może nawet sam wierzy w to, co mówi. Pewnej kategorii ludzi pomaga to, że wierzą nawet wtedy, jeżeli opowiadają kłamstwa, nawet jeżeli popełniają łajdactwa. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o pana ministra Żurka, to może zacznę od tego, że swoimi decyzjami popełnił już pierwsze przestępstwa, w związku z którymi skierujemy zawiadomienie do prokuratury, którą on teraz nadzoruje. Ale co się zapisze, to pozostanie w rejestrach, przedawnienie jest długie i przyjdzie czas na egzekucję prawa karnego w Polsce również wobec pana byłego sędziego Żurka. Mianowicie pan minister Żurek popełnił w naszej ocenie przestępstwo, decydując się na odwołanie prezesów, czy zawieszanie prezesów i wiceprezesów sądów. Po pierwsze dlatego, że uczynił to w oparciu o rozwiązania, które zostały zakwestionowane przez wyrok wydany na jawnej rozprawie przez Trybunał Konstytucyjny. W zeszłym roku Trybunał Konstytucyjny zajmował się ustawą o ustroju sądów powszechnych i tymi konkretnie zapisami i wydał w tej sprawie jednoznaczny i kategoryczny wyrok. A polska konstytucja, której nie przyjmuje do wiadomości pan Żurek, mówi, że wyroki wydane na jawnej rozprawie są powszechnie obowiązujące i nieodwoływalne. Takie też stanowisko w swoim czasie zawarło Zgromadzenie Ogólne Sędziów Sądu Najwyższego i to tych sędziów, których zdaje się nie kwestionować pan Żurek, mianowicie starych sędziów pod przewodnictwem byłej prezes Sądu Najwyższego, czyli pani Małgorzaty Gersdorf. Jednomyślnie stwierdzili oni, że jeżeli Trybunał Konstytucyjny wypowie się w jakiejś sprawie na jawnej rozprawie, to ten wyrok jest wiążący dla wszystkich organów państwa, bez wyjątku.
Niezależnie od tego, czy jest publikowany, czy też nie jest. Ewentualny brak publikacji może być wyłącznie oceniany z punktu widzenia przestępstwa, jakiego dopuszcza się premier. W tym wypadku premier Donald Tusk, konsekwentnie nie publikując kolejnych wyroków, ale nie może to rzutować na jego ważność, bo w przeciwnym razie przecież dezorganizowałoby to polskie państwo i czyniło zresztą zasadę trójpodziału władz czysto fikcyjną, bo oznaczałoby, że wyrok sądu, i to tak ważnego sądu, tak bardzo wyeksponowanego polskiej konstytucji, jest zależny od widzimisię przedstawiciela władzy wykonawczej, czyli premiera. A polska konstytucja opiera się na jakiej zasadzie fundamentalnej, znanej od czasu Monteskiusza? Trójpodział władzy. Władze się wzajemnie równoważą, ale są od siebie niezależne. I nie może być tak, że wyrok jakiegoś sądu zależy od widzimisię takiego lub innego premiera. Dlatego też ten wyrok jest wiążący, również wiążący dla pana Żurka, ale on nie przyjmuje go do wiadomości i w tym sensie popełnia przestępstwo. Ale nawet gdyby, czysto teoretycznie, co nie odpowiada oczywiście tej sytuacji, którą dzisiaj mamy, ale możemy sobie podywagować, tego wyroku nie było, to, drodzy Państwo, kryterium, jakie przyjął pan Żurek, czyli powoływanie sędziów z udziałem demokratycznie wyłonionej Krajowej Rady Sądownictwa, bądź też podpisywanie przez niektórych sędziów poparcia dla członków Krajowej Rady Sądownictwa jako podstawę odwołania, to kryterium jest jawnie dyskryminujące, jest bezprawne, stanowi nadużycie ze strony ministra sprawiedliwości i w oparciu o takie kryteria nie mogą być podejmowane decyzje tego rodzaju. W związku z tym to też byłoby przestępstwo, nawet gdyby ta ustawa obowiązywała. W związku z tym pan Żurek doczekał się pierwszego zawiadomienia, które lada moment zostanie przygotowane i złożone w prokuraturze. Co do innych wątków, jakie pojawiły się na konferencji prasowej, można by też jeszcze długo mówić, to była długa konferencja, ale jeśli Państwa interesują jakieś sprawy, to się do nich odniosę. Pozwólcie, że oddam głos panu ministrowi, bo jest też drugi ważny temat dzisiejszej konferencji, do której się odnosimy i pan minister poświęci mu zapewne kilka zdań.
Szanowni Państwo, dzisiaj mija dokładnie 12 lat od wszczęcia śledztwa przeciw senatorowi, a ówczesnemu sekretarzowi stanu w Ministerstwie Środowiska, panu Stanisławowi Gawłowskiemu. I dzisiaj o godzinie 10 Sąd Okręgowy w Szczecinie wydał wyrok bezwzględnego więzienia 5 lat pozbawienia wolności dla pana senatora Gawłowskiego właśnie za uczestnictwo w tak zwanej aferze melioracyjnej. Pan Stanisław Gawłowski, jak również jego obrońca Roman Giertych próbowali za wszelką cenę udowodnić, że to postępowanie, które było prowadzone właśnie przeciwko ówczesnemu sekretarzowi generalnemu Platformy Obywatelskiej, to postępowanie karne było właśnie to było typowo postępowanie polityczne na zlecenie rządu Zjednoczonej Prawicy, ale nie omieszkał nie wspomnieć o tym, że to postępowanie trwało już od 2013 roku, że pierwsze 10 osób w tym postępowaniu zostało zatrzymanych już w 2014 roku, a skandalem było to, że on jako sekretarz stanu w Ministerstwie Środowiska piastował stanowisko, nadzorując między innymi właśnie te inwestycje melioracyjne na terenie województwa zachodniopomorskiego do 15 czerwca 2015 roku. Więc odpowiedzialność polityczną za ten wyrok skazujący, za tą grzywnę, która została naliczona w ramach tego wyroku, co prawda nieprawomocnego wyroku, ale wyroku 180 tysięcy grzywny, gdzie w tym postępowaniu karnym 8 osób poddało się dobrowolnie karze, więc tutaj nie podlega dyskusji, że te materiały zgromadzone przez Centralne Biuro Antykorupcyjne, że te dowody, które były przedstawione przed Sądem Okręgowym w Szczecinie, dały wyraźny sygnał do tego, że Stanisław Gawłowski właśnie był winny w aferze melioracyjnej, że przyjął korzyści majątkowe przekraczające ponad 700 tysięcy złotych, w tym nieruchomość na terenie Chorwacji, która gdzieś tam pokrętnie była przepisywana na rodziców pasierba pana senatora Stanisława Gawłowskiego. Sprawiedliwości stało się w tym wypadku zadość. Wyrok skazujący bezwzględnego więzienia. W tym samym postępowaniu karnym została skazana również żona pana senatora Gawłowskiego, więc sprawiedliwości stało się zadość. Pan senator, który w cudzysłowie przejął podpisy w 2019 roku od pana Romana Giertycha pod swoim komitetem, aby móc kandydować na urząd senatora w 2019 roku, aby móc się chronić immunitetem senatorskim właśnie w tymże postępowaniu, w tym wypadku mu nic nie pomogły. Oczywiście pan senator pewnie za kilka godzin wyjdzie i po raz kolejny będzie uzasadniał, że jest to zlecenie polityczne tego postępowania, że za wszelką cenę próbowano na niego znaleźć haki, ale tak jak wspomniałem wcześniej, to postępowanie trwało od 2013 roku. Pierwsze osoby w tym postępowaniu były zatrzymane w 2014 roku, czyli za pierwszych rządów Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej, i pełną odpowiedzialność właśnie za osobę skazaną w tym postępowaniu, w tej aferze melioracyjnej, gdzie było wydatkowanych dziesiątki milionów euro na terenie województwa zachodniopomorskiego, gdzie te inwestycje były oczekiwane, ale nie przeprowadzane w sposób skorumpowany właśnie, kiedy również pan senator, pan ówczesny minister, wiceminister środowiska podżegał do tego, aby wręczać korzyści majątkowe właśnie uczestnikom tego procesu. Sam sędzia uzasadniający dzisiaj ustnie to postępowanie wyraźnie wskazał, że nie ma to nic wspólnego z jakimikolwiek naleciałościami politycznymi, że wręcz przeciwnie, że te dowody, które zostały przedstawione Wysokiemu Sądowi, w pełni uzasadniają właśnie ten wyrok i ten wyrok, jestem przekonany, że w ciągu kilku, kilku najbliższych miesięcy uzyska prawomocność, a w ten sposób właśnie osoba wskazywana na wiele stanowisk, również sekretarza stanu przez pana Donalda Tuska, ale przede wszystkim reprezentująca w Senacie w tej chwili Koalicję Obywatelską, po prostu będzie skazana i będzie musiała odpokutować swoją winę przyjęcia korzyści majątkowych przekraczających, tak jak wspomniałem wcześniej, ponad 700 tysięcy złotych.
Szanowni Państwo, to jeszcze tak w uzupełnieniu, jeśli pan minister pozwoli, taka refleksja, bo pan senator, czy teraz poseł, on jest posłem czy senatorem?
Teraz senatorem jest.
Senatorem Gawłowski jest też członkiem słynnego zespołu pana Giertycha tutaj w Sejmie. Można powiedzieć, że wart pac pałaca i pałac paca. Biorąc pod uwagę kategorię zarzutów, jakie są im stawiane, bo w przypadku pana Giertycha tak naprawdę, biorąc pod uwagę sumy, które pojawiają się w sprawie Polnordu i zarzuty, jakie miały być mu stawiane, to są kwoty wielokrotnie przewyższające to, co zarzuca się panu Gawłowskiemu, więc myślę, że pan Giertych według właściwych sobie kryteriów podobieństwa dobierał członków swojego zespołu do spraw rozliczeń słynnego zespołu Platformy Obywatelskiej. To też mówi o wiarygodności tych ludzi i tego, co robią. To tak nawiasem mówiąc. Ale jeśli pozwolicie Państwo jeszcze w uzupełnieniu komentarzy do dzisiejszej konferencji prasowej, to skomentuję też to, czego tam nie było, a co powinno znaleźć się w oświadczeniu pana Żurka w zasadzie pierwszy dzień po objęciu przez niego urzędu. Mianowicie kwestia nielegalności odsunięcia od wykonywania obowiązków prokuratora krajowego Dariusza Barskiego. Bo w polskim porządku prawnym jest tylko jeden, jedyny dzisiaj prokurator krajowy, jest nim właśnie pan Dariusz Barski. Jego nielegalne odsunięcie i uniemożliwienie wykonywania mu obowiązków przez pana premiera Tuska i ministra Bodnara stanowiło oczywiste przestępstwo kryminalne, za które obaj panowie w przyszłości odpowiedzą. Ale ja chciałbym, bardzo naiwnie przyznam, uwierzyć, że to jakaś brak refleksji sędziego cywilisty, który nie zorientował się co do stanu prawnego, jaki jest związany z aktualnie kierownictwem Prokuratury Krajowej. Dlatego też do piątku wieczorem, do końca, można powiedzieć, dnia, dajemy panu Żurkowi czas na podjęcie, na refleks i podjęcie właściwej decyzji, czyli umożliwienie, skontaktowanie się z prokuratorem Barskim i umożliwienie mu podjęcia wykonywania obowiązków. Nie robi żadnej bowiem łaski, jeśli to uczyni, tylko wykona swój obowiązek, bo Polacy mają prawo korzystać z działania w zasadzie najważniejszego organu odpowiedzialnego w Polsce za przestrzeganie i nadzorowanie prawa i ściganie przestępstw, który działa legalnie, który jest kierowany przez legalne kierownictwo. Jeżeli prokurator krajowy jest odsunięty od swoich obowiązków i na jego miejsce jest wskazywany jakiś uzurpator, który nie ma prawa podejmować decyzji, które leżą w kompetencji prokuratora krajowego, je podejmuje, to mamy do czynienia z rażącymi naruszeniami praw i obowiązków swobód obywatelskich, również wszystkich tych, którzy są objęci postępowaniami nadzorowanymi też bezpośrednio często przez prokuraturę krajową, już nie mówiąc o tych, które są wprost prowadzone w Prokuraturze Krajowej. Tego rodzaju stan bezprawia, też związany z pozyskiwaniem na przykład zgód na stosowanie środków operacyjnych, w tym podsłuchów w Polsce, to jest po prostu gigantyczna afera i przestępstwo. Dlatego też Czekamy na właściwą decyzję i refleks pana sędziego cywilisty, który dawno z prawem karnym nie miał do czynienia i być może nie zauważył, że ma zastępcę w prokuraturze, najważniejszego zastępcę, najważniejszego człowieka polskiej prokuratury, który jest uzurpatorem, a legalny prokurator krajowy jest odsunięty, że w ten sposób naruszane są prawa tysięcy obywateli, których uczestniczą w postępowaniach karnych w różnych rolach, czy to pokrzywdzonych, ale też i podejrzanych, czy oskarżonych. Wszyscy bowiem mają prawo odwoływać się często do decyzji prokuratora krajowego, a dzisiaj go nie ma. W związku z tym dochodzi tutaj do rażącego złamania zasad funkcjonowania państwa prawa, a polska konstytucja tego wymaga i mówi o artykule 7 o tym, że państwo działa na zasadach i w ramach prawa, a o tym trudno mówić w tej sytuacji. Więc czekamy. Jeśli tak się nie stanie, to oczywiście skierujemy również kolejne zawiadomienie o przestępstwie wobec pana Żurka.
Panie ministrze, to chciałem dopytać w tym temacie, bo już raz obserwowaliśmy taką sytuację po tym, kiedy wyrok wydał Sąd Najwyższy na temat tego, kto jest jedynym i legalnym prokuratorem krajowym. Wówczas prokurator krajowy stawił się w budynku przy ulicy Postępu 3 i kolokwialnie mówiąc pocałował tam klamkę. Nikt nie pozwolił mu nawet wejść na teren obiektu jako pracownikowi prokuratury krajowej. Mógł w charakterze petenta zostać ewentualnie przyjęty, czyli rozumiem, że jeżeli do końca dnia dzisiejszego pan minister, prokurator generalny Żurek nie podejmie stosownych kroków w tej sprawie, będziecie składać tak zawiadomienie?
Panie redaktorze, jesteśmy jakże łaskawi, można powiedzieć, bo wskazałem piątek. Nam nie chodzi tutaj o ściganie każdego za wszelką cenę, nam chodzi o przywrócenie elementarnego porządku prawnego. Wie pan, minister sprawiedliwości, prokurator generalny ma naprawdę gigantyczną ilość zajęć na głowie. Sam byłem kiedyś ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, więc to znaczy. Znaczy tysiące rozmaitych decyzji, pism, petentów, ludzi, spraw do rozstrzygania, mówiąc o też i medialnych obowiązkach partyjnych. Pan Żurek akurat jest takim człowiekiem partyjnym już od zawsze, ale nie jest formalnie członkiem, a już mówimy szefem partii. Więc ja jestem w stanie zrozumieć, że czasami brakuje pomyślunku, choć sprawa była jakże głośna, trudno w to uwierzyć, ale wie pan, bywają takie chwile w życiu, że warto być naiwnym na moment. Więc my chcemy taką postawę tutaj przyjąć, dając szansę na to, aby pan Żurek przywrócił porządek prawny, bo to jest najważniejsze dziś dla Polaków. Ponieważ wiele decyzji, jakie zapada każdego dnia w Prokuraturze Krajowej, jest obarczonych bardzo poważnymi wadami prawnymi. To w przyszłości może powodować na przykład uniewinnianie najgroźniejszych przestępców, gangsterów, bandytów. To może w przyszłości powodować przecież zakwestionowanie legalności wydawania zgód na podsłuchy, które są podstawą do Na przykład w sprawach związanych z operacjami dywersji zlecanych przez służby zewnętrzne za naszej wschodniej granicy. No bo jeżeli podsłuch jest podpisany przez osobę nieuprawnioną, no to jest nielegalne, bo dla legalności podsłuchu niezbędne jest wydanie go i udział w nich trzech podmiotów, czyli wnioskującego szefa służb, prokuratora krajowego bądź upoważnionego przez niego zastępcy i wreszcie zarządzenie sądu, który taką decyzję podejmuje. Jeżeli któryś z tych trzech elementów nie został spełniony, czyli nie uczestniczył w nim legalny, uprawniony organ, to te podsłuchy są z góry nielegalne. Tylko ten jeden aspekt pokazuje, z jakim gigantycznym zagrożeniem dla państwa polskiego tutaj mamy. Więc to jest sprawa najwyższej wagi, a już nie mówiąc o tym, że przecież prokurator krajowy jest uprawniony jako zwierzchnik do kierowania do jego wiedzy i pod jego adres odwołań, zażaleń, skarg w różnych sprawach w ramach nadzoru służbowego, też w niektórych sprawach w ramach nadzoru instancyjnego i strony postępowań w Polsce dzisiaj są tego prawa pozbawione, a to jest prawo, które nadaje Polakom obowiązujący kodeks postępowania karnego i nie mogą z niego skorzystać, czy ustawa o prokuraturze. Dlatego mamy do czynienia z niebywałym stanem pogwałcenia prawa i jego utrzymywanie jest gigantyczną szkodą dla państwa polskiego i dla jego obywateli, a to z kolei gwarantuje polska konstytucja, więc krótko mówiąc, nad tym przejść do porządku się nie da. Najważniejsze jest przywrócić porządek prawny, więc do piątku, do końca dnia dajemy czas. Jeśli nie, to znaczy, że pan Żurek z wszelką odpowiedzialnością świadomie, z premedytacją uczestniczy w zamachu na porządek ustawowy, de facto konstytucyjny w Polsce, bo łamane są też zasady określone w konstytucji. I w tej sytuacji będzie to oczywiście skutkowało złożonym przez nas zawiadomieniem, ale będzie to też skutkowało, jeśli nie będzie tej refleksji, dalszymi przyszłymi, daleko idącymi konsekwencjami dla pana Żurka.
To jeszcze w temacie tych postępowań, które są toczone z zawiadomienia wówczas sędziego Żurka, dziś ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego. On poinformował na dzisiejszej konferencji, że ten wielki pozew przeciwko Skarbowi Państwa przez niego został wycofany, ponieważ może tu dojść do konfliktu interesów. Natomiast pojawia się szereg innych spraw, w tym między innymi zawiadomienie złożone względem sędzi Sądu Najwyższego pani Marii Szczepaniec. Prokurator generalny w tym momencie jest zwierzchnikiem prokuratorów, którzy będą prowadzić te czynności, będą prowadzić te postępowania. Minister Żurek w jakiś sposób twierdził, że będzie próbował się od tego odciąć, aby nie wykazać tego konfliktu interesu, ale to się nasuwa w samo sobie, że jeżeli tutaj minister Żurek nie będzie nawet tych roszczeń o charakterze materialnym zgłaszał w kierunku państwa polskiego, to i tak jest zwierzchnikiem tych urzędników, którzy będą prowadzić postępowania przeciwko na przykład sędziom Sądu Najwyższego, wobec których minister Żurek zainicjował postępowania.
Zacznę od tego, że w mojej ocenie jest to całkowicie nieuzasadnione i bezpodstawne zawiadomienie, a złożenie zawiadomienia o niepopełnionym przestępstwie w sposób oczywisty tutaj do żadnego przestępstwa nie doszło, jest przestępstwem. Więc pan Żurek musi się liczyć w przyszłości również z oceną prawnokarną tego rodzaju zachowania, którym jest nękanie pani sędzi za zachowania, które w żadnym razie nie wyczerpuje bezprawia karnego, w ogóle żadnego bezprawia. Pani sędzia jest sędzią powołaną przez urzędującego prezydenta na podstawie jego prerogatywy, a w tym sensie, gdyby nawet były jakieś wątpliwości co do innych procedur, jest to prerogatywa niekontrolowalna na mocy polskiej konstytucji i niepodważalna, ale w sposób oczywisty Krajowa Rada Sądownictwa wyłoniona demokratycznie jest legalnie działającym organem, który wypełnia wszystkie wymogi polskiej konstytucji. Jest kłamstwem powtarzanym wielokrotnie, a kłamstwo wielokrotnie powtarzane, tacy ludzie jak pan Żurek liczą, że staje się prawdą w umysłach niektórych odbiorców, że rzekomo polska konstytucja tego zabrania. To kłamstwo. Polska konstytucja została przyjęta, sięgając wstecz historycznie te rozwiązania w oparciu o rozwiązania hiszpańskie. I w Hiszpanii właśnie jest to sformułowane identycznie jak w polskiej, stąd pomysł zaczerpnięto i proszę sprawdzić. W Hiszpanii też ustawodawca początkowo przewidywał, podobnie jak i w Polsce, że to sędziowie sami w ramach samorządu wyłaniają członków ichniejszej Krajowej Rady Sądownictwa, a potem od tego odstąpiono, bo to źle działało, też tworzyło rozmaite egoizmy korporacyjne i przyjęto, że to kortezy, czyli parlament hiszpański wybiera członków Krajowej Rady Sądownictwa, czyli wypisz, wymaluj wzorzec polski. Mało tego, powiem Państwu, że to właśnie mnie osobiście zainspirowało do takiego przygotowania projektu Krajowej Rady Sądownictwa doświadczenie hiszpańskie. A więc te argumenty pana Żurka są kłamstwem. Kłamstwem wielokrotnie powtarzanym. I on chce wmówić ludziom, że to jest jakoś nielegalne. To jest w pełni legalne. Konstytucja nie wskazuje żadnego podmiotu, który wyłania tych sędziów, więc może ich wyłaniać taki podmiot, jaki zdecyduje ustawodawca. Konstytucja wskazuje tylko, w jakim zakresie podmioty muszą być wyłaniane z udziałem parlamentu, ale nie znaczy, że w większym zakresie parlament albo inny organ nie może tych członków wybierać. To jest ich urojenie, ich pobożne życzenie. To jest tak naprawdę sięganie do argumentów z czasów postkomunistycznych, bo pamiętajmy, że ten kształt Krajowej Rady Sądownictwa jest też poniekąd spadkiem po pełnym kompromisie z komunistami. Więc jednym słowem, wracając do sprawy, które pan redaktor był uprzejmy ująć w pytaniu, pani sędzi Szczepaniec, jest to całkowicie niezasadne zawiadomienie, jest to nękanie pani sędzi, a na dowód tego, że jest to nękanie, to jest to, jak któryś z dziennikarzy dzisiaj złapał, można powiedzieć, za rękę na gorącym uczynku pana Żurka, który nie potrafił mimo swojej bezczelności z tego wybrnąć, że jednego z sędziów, właśnie panią Szczepaniec i ławnika złożył zawiadomienie, a na trzeciego sędziego nie złożył. Przecież wszyscy byli wybierani według tych samych kryteriów. Czyli czym się kierował? Osobistym uprzedzeniem, interesem, ponieważ ci dwoje wydali rozstrzygnięcie nie po jego myśli, a tamten wydał zdanie odrębne. Czyli nie chodziło tutaj o zasadę, która rzekomo jest naruszona, że ci ludzie są przestępcami, ponieważ zostali niewłaściwie wybrani, bo byli wybierani identycznie. Jeżeli by popełnili przestępstwo, to wszyscy popełnili przestępstwo, a zwłaszcza sędzia, prawnik, który walczy, bojownik o konstytucję, praworządność, nie może przecież wybiórczo stosować prawa i w ten sposób postępować, ale on tak postąpił dlaczego? Bo jemu chodziło o zemstę. Osobistą zemstę i wykorzystanie pretekstu do tego, aby mścić się właśnie na pani sędzi Szczepaniec czy tym ławniku. To jest nikczemność. I za to w przyszłości Żurek poniesie odpowiedzialność karną.
To jeszcze na zakończenie pytanie, co dzisiaj ma pomyśleć 200 sędziów oraz asesorów powołanych przez prezydenta Rzeczypospolitej w momencie, kiedy w tym samym czasie minister sprawiedliwości mówi o przewodniczącej Krajowej Rady Sądownictwa per pełniąca obowiązki? Czy oni również mogą czuć się osobami, że w wykładni pana ministra sprawiedliwości są tylko pełniącymi obowiązki?
Mogą czuć się, patrząc na zegar, że zegar tyka. Czuć się, że państwo prawa obroni się przed uzurpatorami prawa, przed agresorami wobec prawa, przed tymi, którzy sieją anarchię i nieporządek i że czas pana Żurka w najlepszym razie jest wyznaczony przez kalendarz wyborczy, a wszystkie znaki na ziemi i niebie wskazują, że ten kalendarz będzie dość dramatyczny dla tego środowiska politycznego. Stąd desperacja Donalda Tuska. To jest znamienne, zresztą wczoraj przeczytałem, że Donald Tusk nagle okazuje się, nie ma żadnego majątku. Jak sądzicie, czym on się kieruje, że takie decyzje podejmuje? Co on przewiduje? Myślę, że to jest mocniejszy prognostyk niż nie jeden sondaż, który wskazuje, że Platforma nie ma szans na to, aby w przyszłości rządzić, ponieważ wie, co czynił, wie, jakie czyny popełnił, wie, jakie są to konsekwencje prawnokarne, które związane są nie tylko z osobistą odpowiedzialnością i utratą wolności, ale też utratą majątku. Pan premier ucieka z majątkiem przed przyszłą odpowiedzialnością karną. To jest oczywiste. Facet, który zarabiał setki tysięcy miesięcznie, pracując na intratnych funkcjach w parlamencie, w Unii Europejskiej, nagle nie ma nic. Tak? To myślę, że zasługuje na interpretację i zauważenie, zostało zresztą zauważone. A wracając do pana Żurka, tu mamy zegar, zegar tyka, czas bezprawia w Polsce minie, praworządność wróci i praworządność będzie bronić interesu polskiego państwa. Nie można na tym przejść do porządku dziennego, co się stało. Takie zresztą strachy, nalachy wobec pana prezydenta elekta Nawrockiego, które też pobrzmiewały w wypowiedzi pana Żurka dzisiaj, czy wcześniej Donalda Tuska. Myślę, że trafili na niewłaściwego człowieka. W przypadku pana Nawrockiego są różni ludzie, różni prezydenci, ale sądzę, że w przypadku pana Nawrockiego zastraszanie i odgrażanie się, co to nie będzie, jest po pierwsze bezskuteczne, a po drugie jest świadectwem ich bezradności. Oni się coraz bardziej boją.
Dobrze. Dziękujemy.
Ja chciałbym jeszcze raz tu powiedzieć jasno, że ja niestety nie wiem, czy będę miał okazję jeszcze z Państwem się spotkać, nie będę mógł być na Zgromadzeniu Narodowym i na obradach polskiego parlamentu związanego z kolejnym posiedzeniem Sejmu. Jest to rezultat absurdalnej politycznej decyzji tej pseudokomisji do spraw Pegasusa i pana Bodnara, która spowodowała debatę na ten temat w czasie ostatniego posiedzenia Sejmu. Byłem zmuszony odwołać swój zabieg związany z leczeniem powikłań po ciężkiej operacji, który był przewidziany w Brukseli w tym czasie. Jest on niestety wyznaczony właśnie na ten termin, o którym Państwu wspominam, więc chciałbym, żeby nie było jakichś komentarzy, że ja nie jestem na zgromadzeniu i tak ważnym momencie dla pana prezydenta, ale trzymam kciuki za pana prezydenta. Wiem, że to jest właściwy człowiek, na właściwy czas, człowiek, któremu nie zabraknie odwagi do obrony podstawowych zasad działania polskiego państwa i podobnie jak wielu Polaków odliczam minuty, kiedy wreszcie zostanie prezydentem. Dziękuję bardzo.